Teraz włącza i wyłącza nagrywanie. Śmieszny człowieczek.
O! Ciasto.
Zamiast zająć się czymś pożytecznym, rynek na przykład posprzątać.
Ja przepraszam, panie mieszkańcu, ale w dniu dzisiejszym nie ma zapytań mieszkańców. W punkcie są interpelacje, zapytania radnych, odpowiedzi na zapytania, interpelacje radnych. Tak jak powiedziałem, mieszkańcy mogą poprzez swoich radnych ze swojego okręgu, ewentualnie do biura rady złożyć zapytanie, które będzie udzielone na najbliższej sesji. Kolejnego punktu, szóstego punktu interpelacje i zapytania radnych. I szanowni Państwo, chciałbym Państwu radnym przypomnieć, że zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym, który jest, ustawa ta jest poprawiona 26 lipca 2018 roku, radni składają interpelacje na piśmie do przewodniczącego Rady. Oczywiście otrzymują odpowiedź w ciągu 14 dni, przewodniczący przekazuje do wójta, burmistrza, prezydenta. Do czego zmierzam? Chodzi o to, żeby te Państwa interpelacje były precyzyjne. Nie zawsze burmistrz czy pracownicy urzędu są w stanie odpowiedzieć na sesji na Państwa interpelacje, to powiedział wyczerpująco. Natomiast Państwo dostaną wyczerpującą odpowiedź też na piśmie. To samo może być z mieszkańcami. Mieszkańcy poprzez Państwa radnych mogą zadawać pytanie Panu burmistrzowi do biura rady i na sesji będzie to odczytane. Dzisiaj oczywiście jeszcze działamy, można powiedzieć, że po staremu. Narzuca to ustawa, więc chciałbym, żebyśmy się tego trzymali. Także bardzo proszę.